Prawomocny wyrok w głośnej sprawie rolników oskarżonych o znęcanie się nad stadem krów.
Wyrokiem Sądu Rejonowego w Piszu z dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oskarżeni Ewa P. jako prowadząca w jednej z miejscowości w gminie Pisz gospodarstwo rolne specjalizujące się w produkcji mleka oraz Wojciech P. jako faktycznie zajmujący się w tym gospodarstwie zwierzętami gospodarskimi zostali uznani za winnych tego, że w okresie od początku czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku znęcali się nad co najmniej dziewięćdziesięcioma zwierzętami gospodarskimi bydłem.
Sąd ustalił, że oskarżeni utrzymywali zwierzęta bez dostępu do odpowiedniej karmy i bez stałego dostępu do wody, nie zapewniali opieki weterynaryjnej i pielęgnacyjnej. Drastyczne warunki utrzymywania powodowały długotrwałe cierpienie, wychudzenie, niedożywienie i odwodnienie zwierząt, oparzenia skóry, przerost racic i zesztywnienie stawów. Następstwem tego była śmierć głodowa bądź wskutek utonięcia we własnych odchodach bliżej nieokreślonej liczby zwierząt.
Sąd Rejonowy w Piszu wymierzył oskarżonym kary po jednym roku i sześć miesięcy pozbawienia wolności, a także orzekł wobec oskarżonych zakaz posiadania zwierząt gospodarskich oraz zakaz prowadzenia gospodarstwa rolnego związanego z wykorzystaniem zwierząt i oddziaływaniem na zwierzęta na okres dziesięciu lat. Ponadto od oskarżonych na rzecz stowarzyszenia zajmującego się obroną zwierząt zasądzone zostały nawiązki w kwocie po dwadzieścia tysięcy złotych. W odniesieniu do Ewy P. Sąd Rejonowy zdecydował również o przepadku na rzecz Skarbu Państwa zwierząt gospodarskich w postaci bydła zabezpieczonych w jej gospodarstwie.
Strony odwoływały się od tego wyroku. Ostatecznie Sąd Okręgowy w Olsztynie w dniu trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku utrzymał w mocy zaskarżony wyrok sądu pierwszej instancji.